Chciałem zapytać o taką rzecz jak wpływ czterdziestu pięciu zasad zniewolenia narodu polskiego opracowanych w Moskwie drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku.
Jest to dokument prawdopodobnie sporządzony przez polskie podziemie niepodległościowe, tak zwana fałszywka, w celu dyskredytacji rządów komunistycznych w Polsce. Natomiast nie można powiedzieć, że on jest do końca fałszywy, dlatego że to są zasady, które rzeczywiście Sowieci w Polsce wcielali w życie. Rzeczywiście tak postępowali. Natomiast oni oczywiście nie byli aż tak kompletnymi idiotami i w swojej propagandzie nie posługiwali się takim językiem. To byłoby nazwane, że to są zasady współpracy, czynienia dobra dla Polaków, coś takiego. Byłaby propaganda zupełnie innego rodzaju. Takich dokumentów podziemie stworzyło więcej. Obserwując konkretne działania, jak postępuje bezpieka, jak postępuje N K W D, jak postępuje partia komunistyczna, sporządzano takie krótkie charakterystyki, żeby to bardziej uwiarygodnić, oddziaływać na świadomość społeczną. Przedstawiano to jako dokumenty faktycznie komunistyczne. Natomiast nie można powiedzieć, że to jest całkiem nieprawdziwe, że takich zasad nie było i że tak komuniści nie postępowali. Takie zasady były, tak postępowano, tylko oni tego tak nie nazywali.
Czyli to jest jakby nazwanie,
Nazwanie rzeczy po imieniu.
nazwanie rzeczy po imieniu.
Tylko ponieważ nie było takich dokumentów, takich dokumentów podziemie nie zdobyło i tak nazwanych dokumentów Sowieci przecież nie sporządzali, w związku z tym trzeba to było upowszechnić w jakiejś innej formie. Każda forma była dobra, jeśli przybliżała wiedzę, dawała prawdę o istocie panowania komunistycznego. W tym sensie te dokumenty spełniały swoją rolę.
Czyli idąc tym tropem, na ile te zasady, czy też poddanie się tym zasadom przez Borusewicza, który wykreślił dwudziesty drugi postulat o wolnych wyborach podczas strajków sierpniowych, na ile ta podległość tym zasadom wpłynęła na niego, że spowodował samodzielne wykreślenie przyjętego dwudziestego drugiego postulatu o wolnych wyborach.
Tego nie wiem, natomiast nie mamy pojęcia, czy on coś wykreślał samodzielnie. Nie chodzi o, nie chodzi o sam akt fizyczny, że on to akurat skreślił, natomiast skąd się u niego wzięła taka postawa, żeby odżegnać się od takiego postulatu, w sumie najważniejszego tak naprawdę w tych wszystkich postulatach, bo od tego powinno się zaczynać, żeby móc się rozwijać, móc normalnie żyć, trzeba było zacząć od podstaw, czyli od wolnych wyborów.
Mamy pojęcie, mamy...
Jeśli on tego nie chciał, to znaczy, że to było jego przekonanie, ale nie tylko jego prywatne. Ktoś w jego otoczeniu prawdopodobnie musiał go do tego w jakiś sposób nakłonić, przekonać, rozmawiać, bo często to jest tak, że to jest drobna sugestia na kogoś innego, jakiś agent wpływu, który działa, nie bezpośrednio, tylko przez kogoś takiego jak on.
Jak wiemy, pan Borusewicz nie jest intelektualistą, w związku z tym jakieś argumenty mogły trafić mu do przekonania. I później już rzeczywiście sam samodzielnie to wykreślił.
No, no, mamy, mamy dziś w oparciu o dokumenty, do których dotarliśmy, mamy jednoznaczne jakby świadectwo, że strajk, wywołanie strajku, czy też data strajku została określona przez S B i K O R. To oni byli jakby inicjatorami wznowienia tego pierwszego strajku czternastego sierpnia osiemdziesiątego roku.
To jest coś takiego, że bardzo często widzimy rzeczywistość nie tak, jak była naprawdę, tylko jak tam się pokazuje. Jesteśmy skażeni pewnymi informacjami, pewną wiedzą ogólną i później następuje tak zwana interpretacja przez tych, którzy nam to opowiadają. My się tym sugerujemy. Nie, nie, nie potrafimy odróżnić tego, co jest prawdziwe, od tego, czego nie widać, co zostało przygotowane. Większość działań Służby Bezpieczeństwa, tak jak przedtem bezpieki, to były bardzo, była bardzo solidna praca organizacyjna, praca propagandowa. Jeśli chciało się osiągnąć określony cel, dla tego celu trzeba było pracować, ponieważ komuna nie mogła sama bezpośrednio pewnych rzeczy zrobić, nie mogła na przykład ogłosić, robimy strajk przeciwko sobie. Trzeba było znaleźć ludzi, którzy by to przeprowadzili w taki sposób, w takiej formie i w danym konkretnym dniu, czy nawet o godzinie, która jest do przyjęcia, została zaakceptowana przez stronę, która ma ten strajk pacyfikować. Wybiera się po prostu miejsce i teren starcia z przeciwnikiem. Tak się organizuje wielkie wydarzenia społeczne.
Natomiast wspomniał Pan podczas dzisiejszego spotkania, że jakby osiemdziesiąty dziewiąty rok, jakby wina nasza jest po osiemdziesiątym dziewiątym roku, żeśmy nie dopilnowali, nie dopatrzyli. Natomiast no wczoraj na pomniku Smoleńsk był materiał z panem Tadeuszem Szczudłowskim, gdzie on wprost powiedział i już trzydziestego sierpnia osiemdziesiątego roku Wałęsie prosto w oczy powiedział, że nie można zgodzić się na zapis kierowniczej roli, znaczy na, na to, żeby, że nowe związki zawodowe będą strzegły socjalizmu. Partia P Z P R przejmie kierownictwo w państwie, wsparta sojuszami międzynarodowymi, czytaj Moskwą. Czyli tutaj te czterdzieści pięć zasad jakby spotyka się z już jakby poddaństwu Moskwie nowych związków zawodowych trzydziestego sierpnia osiemdziesiątego roku.
To jest sytuacja w tamtym okresie, kiedy tak naprawdę druga strona, niekomunistyczna, nie jest do tego przygotowana. Poza tymi środowiskami, które mają kontakty z bezpieką, mają kontakty z władzą, jak się później okazało tragiczne w skutkach i to były kontakty nie jakieś powierzchowne, tam czysto towarzyskie, przypadkowe, tylko bardzo głębokie, które prowadziły do określonych działań, zachowań całej opozycji, całej strony solidarnościowej, one były przemyślane. Później mamy takie postawy, jak ujawnił na przykład Stanisław Ciosek, ówczesny członek Komitetu Centralnego, minister komunistyczny do spraw związków zawodowych w grudniu osiemdziesiątego pierwszego roku w rozmowie z ambasadorem Niemieckiej Republiki Demokratycznej, tak się to wtedy nazywało, Horstem Neubauerem. On mówi, że odbył rozmowę z Bronisławem Geremkiem, który jest szefem doradców Solidarności, który proponuje, że w tej sytuacji, jaka się wytworzyła, mówię, to jest początek grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, kilka dni przed stanem wojennym, sytuacja, jaka się wytworzyła, związek zawodowy pod nazwą Solidarność jest nie do utrzymania. On się klery-, klerykalizuje, jest coraz bardziej prokościelny, jest patriotyczny, radykalizuje się, czyli będzie eskalował żądania, czyli mówiąc wprost, będzie dążył do niepodległości Polski, do wolności. Jest to zaprzeczenie tego, co robimy. W związku z tym trzeba ten związek spacyfikować, rozwiązać, rozpędzić kadrę kierowniczą i jak minie jakiś czas, jak to będzie spacyfikowane, odrodzić na zupełnie nowym założeniu. I to się stało w roku osiemdziesiątym dziewiątym. Solidarność się odradza, ma inny statut, inne władze, prawda? Poza tym Wałęsą, o którym Geremek mówi, jego możemy zostawić. On może być tą Matką Boską, będzie tym znakiem, który będzie przyciągał. Ale to są wszystko działania przemyślane. Co mamy z drugiej strony? Co my mogliśmy o tym wszystkim wiedzieć? Ludzie się cieszyli z tego, że powstaje związek, że jest jakaś tam granica wolności, coś jest wywalczone, a o całej reszcie mieli pomyśleć ci, którzy nami mieli rządzić. Kto wtedy wiedział, że te dwie strony to są dwie strony tego samego medalu? Że duża część opozycji wywodzi się ze środowisk ubeckich, partyjnych, rządzicieli Polski Ludowej, władców, prawda? Ludzie tego nie wiedzieli, a jak się to mówiło, to nie wierzyli. Pukali się w głowę, mówili, głupoty opowiadasz. Dzisiaj to wiemy, ale jest za późno. I naszą winą w roku osiemdziesiątym dziewiątym jest to, że poza samym aktem głosowania, gdzie głosowaliśmy na wybrańców przez te komitety obywatelskie, które same się przecież mianowały, że po tym zaniechane były jakiekolwiek działania. Po akcie wyborów uznaliśmy, że reszta się jakoś potoczy. Jeszcze jest nowa władza, nowy parlament, oni nas urządzą. No i nas urządzili.
No, ale tutaj jest, jakby <clears throat> jestem skłonny z panem się nie zgodzić z uwagi na to, że siedemnastego sierpnia mieliśmy oręże w postaci mszy świętej i krzyża wystawionego przed stocznią. To był pierwszy krzyż wystawiony przed komunistycznym zakładem w Polsce i chyba na świecie. I gdyby ludzie tym orężem szli, którym rozpoczęli, czyli siedemnastego sierpnia mszą i wystawieniem krzyża, to było to narzędzie, żeby pokonać. Natomiast no, w tamtym czasie niektórzy właśnie ulegli takim pseudodziałaczom jak, jak Lech Wałęsa czy Bogdan Borusewicz i to jakby oni wywiedli ten Bo trzeba, przyglądając się strajkowi, to na początku decydowała cała sala. Od począwszy od tego siedemnastego sierpnia decydowała cała sala, a później było coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, a, a skończyło się na dwóch czy trzech osobach decyzyjnych podczas tego strajku, jakby pozbawiono demokracji. I to wówczas ta, w siedemdziesiątym szóstym roku partia P Z P R nie mogła zostać kierownicą w państwie. Natomiast trzydziestego sierpnia została. Uzyskała największe zwycięstwo, jakie, mo-, jakie mogła osiąg-, jakiego nie osiągnęła w komunizmie, osiągnęła podczas strajków sierpniowych i to nazwano zwycięstwem Solidarności. I do tego jeszcze splata z sojuszami międzynarodowymi. I tutaj jest jakby przyczynek do tego, że nawet sprawców stanu wojennego nie można pociągnąć do odpowiedzialności, bo Solidarność podporządkowała się kierowniczej roli partii i nawet dzisiaj Solidarność nie chce tej pępowiny przeciąć.
Pamiętajmy o tym, że rok osiemdziesiąty to jest ponad trzydzieści pięć lat już panowania komunistów. Nie mamy swoich elit, nie mamy swoich przywódców. Dostajemy w zastępstwie ludzi takich jak Kuroń, właśnie jak Geremek, jak innych, którzy pokazywani są jako antykomuniści, jako działacze, ludzie represjonowani, ludzie im wierzą. I to, że jest krzyż przed stocznią, że są msze, że uczestniczą w tym wszystkim księża, nadają temu formę. Ludzie widzą, że to jest nasze, czyli w takim razie jesteśmy jakoś chronieni, strzeżeni. Dla nich to była tylko sprawa kamuflażu. Chcecie krzyż? Proszę bardzo. Chcecie mszę? Macie. Ale władzę tak naprawdę mamy my. I cały czas wiemy, że były zakulisowe rozmowy, porozumienia, były uzgodnienia, tylko ludzie o tym nie wiedzieli. Nie wierzyli w to, jak się to mówiło, czy jeśli ktoś do tego doszedł, czy się coś dowiedział, bo to brzmiało po prostu strasznie, zabierało nadzieję. Gdyby można było wtedy wyłonić normalnych przywódców, nie tylko związkowych, ale z elit politycznych, ludzi, którzy by określili te cele, że na przykład nie możemy w tej chwili żądać za dużo, ale w perspektywie będziemy żądać i będziemy tego chcieli. Idziemy metodą małych kroków, ale każdy następny krok powoduje, że następny będzie jeszcze większy, jeszcze dłuższy i musimy walczyć o więcej, czyli nie odpuszczamy. Takich ludzi nie było. Ci, którzy nadawali kierunek, którzy, wyty-, którzy wytaczaliby perspektywę jakąś i wyznaczaliby cele, które chcieliśmy osiągnąć. Każdy myślał, że to, czego chce, będzie realizowane. A tamci myśleli, co zrobić, żeby nas do tego nie dopuścić. I oni wygrali.
No nie. Byli, byli ludzie, którzy widzieli te cele i widzieli jeszcze przed sierpniem te cele wy-, wyznaczali. Natomiast no, oni byli skutecznie eliminowani przez, przez władzę i przez K O R. To jest, to jest ta przyczyna.
Że daliśmy się oszukać jako społeczeństwo właśnie głównie Korowi, który dogadał się z S B.
Dlatego mówię, przegraliśmy na własne życzenie. Jest oczywiście nie wszystko do końca naszą winą, chociaż mówię, mogliśmy więcej uzyskać, gdybyśmy uczyli się od samych początków, od podstaw, gdybyśmy mieli wiedzę o tym wszystkim. To nie było tak, że nic nie było wiadomo. Można było wiedzieć. Wielu tych przywódców, tych działaczy, którzy stawali na czele, miało jakieś życiorysy, miało jakąś przeszłość, prawda? Dlaczego na zebraniach takich ludzi nie eliminowano? Jeśli przywożono doradców, dlaczego nie było podstawowego pytania? Jaki masz związek z państwem komunistycznym? Byłeś w partii czy nie? Ile lat? Co tam robiłeś? Może jesteś fachowcem, ale na tym etapie my tobie dziękujemy. Chcemy mieć kogoś, komu ufamy, a ty jesteś zmienny i byłeś po drugiej stronie, w związku z tym ciebie obdarzyć zaufaniem nie możemy. Natomiast to zostało całkowicie rozpuszczone. To tak się tak wydaje, że to samo się działo. Nic się samo nie działo. Oni byli przygotowani, a my nie. W ogóle nie byliśmy przygotowani. Nie mieliśmy o tym zielonego pojęcia. Jeśli Adam Michnik chciał się dostać do władz Solidarności, musiał zostać członkiem związku. Nie mógł nim być, bo nie pracował. W związku z tym nie miał statusu, że mógł się, mógł się gdzieś przylepić do jakiejś struktury związkowej. Co wymyślono? Zatrudniono go za fikcyjną złotówkę w jakiejś spółdzielni podwarszawskiej, na jakimś fikcyjnym etacie, żeby uzyskał członkostwo, żeby się dostał do związku. Z drugiej strony, jakie działania podejmowano? Była delegacja ze strony opozycji u prymasa Wyszyńskiego. Lista prymasowi została przedstawiona wcześniej do akceptacji, bo to nie jest tak, że każdy z każdym się spotyka na każdej płaszczyźnie. Na tej liście Adama Michnika nie było. Faktycznie, jak delegacja przyszła, Adam Michnik był. Ze strony korowskiej poszedł przekaz. Adam Michnik spotkał się z prymasem Wyszyńskim. Nie prymas go przyjął, tylko się spotkał, jak równy z równym. To wszystko robiło wrażenie, budowało im ten podkład wiarygodności. Skoro prymas z nim rozmawia, jak równy z równym, to znaczy, że w jakiś sposób jest to nasz człowiek. On jest po drugiej stronie, jest przeciwko komunistom. Jak był przeciwko komunistom, to dzisiaj wiemy. On za ludzi honoru uważa Kiszczaka i Jaruzelskiego w dalszym ciągu.
Następna kwestia, wspomniał Pan o mediach i bojkotowaniu mediów. Natomiast z praktyki wiem, że społeczeństwo, żeby miało możliwość jakiejkolwiek kontroli nad władzą, to muszą funkcjonować media publiczne. I moim zdaniem należałoby nawoływać do tego, żeby ludzie wymagali od ludzi zarządzających mediami publicznymi realizacji prawa, bo mamy, mamy zagwarantowane rzetelne informacje, rzetelne informacje konstytucją, e, ustawami, prawo prasowe, ustawa o radiofonii i telewizji, tylko nie są realizowane. I
Tak, tylko w mediach publicznych, tak jak w każdych innych, wskaźnikiem ich skuteczności jest oglądalność. Dzisiaj to jest mierzone, ile ludzi ogląda dziennik telewizyjny, program publicystyczny, program rozrywkowy. To są ludzie liczeni co do sztuki. Ile odbiorników jest włączonych w gospodarstwie domowym przeciętnie, ile jest osób. Są badania, ile osób w rodzinie telewizję ogląda, ile czasu. I to można prawie że dokładnie, precyzyjnie zmierzyć. Jakby się rozpoczął taki bojkot na wielką skalę, on nie będzie całkowicie skuteczny, on nie będzie stuprocentowy, ale jeśli spada oglądalność jakichś programów, wtedy reklamodawcy, widząc, że dany program, który miał milion widzów, teraz ma tylko sto tysięcy, nie będzie pchał pieniędzy, żeby się tam reklamować, bo nie ma odbiorców. Wtedy te media są zmuszone do innych zachowań. Żeby istnieć, żeby przeżyć, muszą zacząć robić coś, co spowoduje, że ludzie wrócą i będą oglądać. W tym sensie bojkot jest doskonałym narzędziem. Naprawdę doskonałym.
no tak, w tym sensie
Tylko będzie skuteczny wtedy, kiedy ludzie się do tego przekonają.
tak, ale czy nie bo to jest jakby w, w czasie odsunięte. Natomiast y, bardziej skuteczną metodą uważam jest, gdyby ludzie się skrzyknęli i poszli do ludzi zarządzających mediami publicznymi.
Nie będą przyjęci. Natomiast tu jest inna metoda, wybory. Trzeba zdobyć władzę, żeby mieć władzę nad mediami publicznymi.
Y, dla...
Te media są nasze i one są realizowane za nasze pieniądze, za nasze podatki. Nie wymusimy tym, że pójdzie delegacja do jakiegoś pana Brauna czy jakiegoś innego i powie: słuchajcie, tu my nie chcemy czegoś takiego. On powie, a to nie wasza sprawa, bo my o tym decydujemy. To jest spółka, ma swoje przepisy, swoje procedury i ludzie nie wiedzą, jak się zachować. Trzeba wymusić nad nich, na nich to, żeby te ustawy, które obecnie są, które pozbawiają nas jakiejkolwiek kontroli nad tymi mediami, żeby je zmienić.
Ale wręcz odwrotnie jest. Prawo nam gwarantuje rzetelne informacje. Natomiast nieudolność społeczeństwa i domagania się o to, żeby były rzetelne informacje, rzetelne informacje, powoduje, że nie są rozliczani ludzie, którzy zarządzają, bo gdyby ludzie, gdyby ludzie zarządzający mediami publicznymi czuli oddech społeczeństwa, że temu społeczeństwu mają służyć, musieliby to zrobić. Tego...
Tak, tylko to, że są zapisy, że media mają rzetelnie informować, to są zapisy, które nic nie znaczą, bo my powiemy, że informujecie nierzetelnie, a oni powiedzą, że my informujemy rzetelnie. I nasza postawa w tym momencie jest nieskuteczna. W momencie, kiedy mamy wpływ, jakie są obsady w spółkach, w Krajowej Radzie, wszędzie, gdzie te osoby byłyby odwoływalne, jest możliwość wpływania w ten sposób, jest siła polityczna, gdzie jest określony nacisk, że można to zmieniać, oni wtedy będą, nawet ci sami ludzie, będą się zachowywali inaczej, bo będą walczyli o stołki. Dzisiaj nic im nie grozi. Oni mogą kłamać, mogą nie dotrzymywać żadnych umów, a przecież to robią praktycznie na co dzień, bo wiedzą, że nic im absolutnie nie grozi.
No, natomiast ja tutaj pozwolę się z panem nie, nie zgodzić, gdyż Wiem z praktyki, że gdy jest, bo uczestniczyłem w protestach pod telewizją, i jak jest pięćset albo tysiąc osób pod od, ośrodkami, dyrekcjami, to ci ludzie miękną i robią to, co im się każe.
Nie, pięćset czy tam tysiąc osób to nie zrobi na nich wrażenia, ale powinno być pięćdziesiąt tysięcy, którzy nie przyjdą na pięć minut, tylko będą to powtarzać przez tydzień, aż to będzie skuteczne. Zablokować, nie wpuścić do pracy, protestować. Wtedy to odczują. pięćset osób to jest nic. To za mało.
Ale pięćset, pięćset już by dało radę, ale, ale gdyby właśnie
No więc róbmy coś, żeby to było pięćdziesiąt tysięcy. To wtedy zrobi wrażenie.
to zrobi wrażenie i wreszcie zrozumieją, że muszą służyć społeczeństwu tak. i, i, i wtedy będziemy mieli kontrolę normalną władzy i wtedy też jakby może ten postulat dwudziesty drugi o wolnych wyborach będzie wreszcie w Polsce zrealizowany.
I do tego, tak jak mówiłem, bojkot, jeśli nie całości, to przynajmniej określonych programów. Jeśli mamy jakieś programy informacyjne, które uważamy za nierzetelne i ten bojkot byłby częściowo skuteczny, czyli oglądalność by ich spadła w sposób drastyczny, odczuwalny, to oni wtedy wiedzą, że to się przekłada na pieniądze. Nie ma reklam, nie ma finansowania, w związku z tym coś z tym trzeba zrobić. To będzie wymuszenie demokratyczne, do czego my mamy prawo, a oni wtedy mają obowiązek dbać o spółkę. Spółka ma przynosić określony dochód, ma tak działać, żeby nie ponosiła strat. Jeśli jest źle zarządzana, czyli spada oglądalność, ci ludzie są do odwołania. To, to są, to są działania wielostronne, które trzeba podejmować.
Myślę, że tak, i myślę, że trzeba właśnie dwutorowo pójść. Raz bojkot, a drugi raz protesty i wymuszenie na ludziach zarządzających mediami.
W ogóle kampania społeczna po każdym programie, który nas obraża, który jest wredny za przeproszeniem, trzeba protestować. Trzeba pisać, wysyłać maile, organizować kampanię medialną z, z zewnątrz, pokazywać to, kto jest za to odpowiedzialny. Mówić po nazwiskach, kto, jaki redaktor, jaki dziennikarz, gdzie skłamał. Tego się będą bali. Dopóki to jest ogólnikowe, że telewizja kłamie, to oni się z nas śmieją. Jak powiemy, że dany dziennikarz, dana dziennikarka kłamie po raz trzeci w tym tygodniu i będziemy rozprzestrzeniać tą wiedzę, to będzie coraz silniejszy nacisk. To będzie skuteczne.
I bojkot.
Dziękuję bardzo.